Życie każdego z nas jest drogą, na której spotykamy wiele trudów. Musimy więc wzajemnie się wspierać i podtrzymywać płomień nadziei, aby każdy wokół nas szedł przez świat z radością i otwartym sercem. Dlatego ruszam na spotkanie z tymi, którzy są świadkami nadziei wśród nas. Bo jak powiedział papież Franciszek, nadzieja jest tym większa, im bardziej o niej świadczymy. Przed wami Pielgrzymi Nadziei. Papież Franciszek powiedział, że adopcja jest wyborem, poprzez który stajemy się pośrednikami miłości Boga. Odwiedzimy dzisiaj rodzinę, która te słowa wzięła sobie bardzo mocno do serca. Cześć, dzień dobry. Adopcyjne Misiulaki? To tutaj? <laughs> Cześć, jestem Franek. Cześć. Bartek, cześć. Jak masz na imię? Marysia. <laughs> Cześć, jestem Franek. Miło ciebie poznać. Cześć. Cześć. Ty jesteś Janek, prawda?
Żegnałem się.
Dzień dobry. Matka, ale miłe powitanie. Jak ty masz na imię? Franek jestem, hej. <laughs> To jest ucho, tak. Najpiękniejsze działania w kierunku nadziei to dać dom i rodzinę tym, którzy jej nie mają. Przed wami?
Adopcyjne Misiulaki.
<laughs> Super. Zobacz, a my jesteśmy tak samo ubrani. Zielony, taka marynarka, prawda? Ja też mam zieloną marynarkę. No tak, zielona. Świetna stylówka, powiem tobie. Marysia, a tu są konie do tej karocy?
Nie są koniec.
Nie ma koni. Kto ciągnie karocę?
Ja.
A, <laughs> no tak. No tak, ktoś musi. Wujek, ja będę dzisiaj ciągnął karocę, słuchaj. Macie bardzo fajną rodzinę. Ilu was wszystkich jest w domu?
Ilu nas jest? Liczymy.
<laughs> Szybko trzeba policzyć.
Jasiek, Lena, Maja, Marysia, my
My i dziadek w pokoju.
Siedem, sześć i dziadek.
i dziadek.
Tak. <laughs> W domu siedem.
Siódemka.
Ale fryzurę masz elegancką na tamtym zdjęciu. Bardzo ładną.
Podoba ci się twoja fryzura.
Podoba mi się twoja fryzura.
Trzymaj swoje zdjęcie.
No, bardzo mi się podoba też to zdjęcie. Ale masz sukienkę świetną. To budowanie waszej rodziny zaczęło się od tego, że y, okazało się, że nie możecie mieć dzieci, prawda?
No, okazało się, że choruję na endometriozę i no, w tą ciążę po prostu nie zajdę, bo jest taka bardzo zaawansowana ta choroba. Zawsze chcieliśmy mieć dużą rodzinę, no nie, mężu?
Tak.
<laughs> Zawsze chcieliśmy mieć dużą rodzinę. Chcieliśmy mieć maluszki i biologiczne, ale też chcieliśmy adoptować dzieciaczki.
Najpierw pojawiła się chyba Lena i Maja, prawda? Tak, ty potem też się pojawiłeś.
No tak.
Tak, potem Marysia i Jaś.
Raz, dwa, trzy, hop.
Super.
Super, dziękujemy.
I idziemy.
Idziemy.
Musicie pokazać nam drogę. Znacie drogę?
Tak.
Dobra, to uwaga na kałużę.
Uwaga na kałużę. Byliśmy, słuchajcie, ostatnio też w Fundacji Gajusz. Tam właśnie usłyszałem, że jeżeli ktoś adoptuje dziecko z niepełnosprawnością, to jest mały cud. I na pewno domyślam się, że to nie są częste przypadki, jest to też trudna decyzja. Czy dla was to było trudne, czy, czy oczywiste?
U nas to było, mm,
Ta niepełnosprawność była taką trudnością, że to był na przykład problem. No po prostu wyszliśmy z założenia, to jest człowiek. Nie?
który potrzebuje miłości.
Tak, no. To jest człowiek. Człowiek, który po prostu potrzebuje rodziny, żeby wzrastać.
Skaczemy. Po kolorowych? Go!
Co oni wyprawiają? Taki strach na pewno się tam gdzieś pojawiał, nie? Czy, czy damy radę, czy podołamy ze wszystkim, bo to jednak i specjaliści i tak dalej, planowanie tego wszystkiego, bo to jednak no, cały czas kalendarzem żyjemy.
Ale jak tak człowiek po prostu popatrzy w przeszłość, ile przeszedł, ile gdzieś tam odwiedził tych wszystkich specjalistów mhm. i że daliśmy radę z tym wszystkim, no to, no to to można powiedzieć dalej daje energię ku temu, że dalej kolejna rzecz też damy radę, nie? Jeżeli pojawią się jakieś trudności czy problemy, a myślę, że będą i to nie raz, to też damy radę. Trzymasz Pana Boga za rękę, Matkę Bożą z drugiej strony i lecisz. Nie?
<laughs> Do przodu.
<laughs> I do przodu, tak.
Tak.
A jakie są twoje ulubione zajęcia w szkole?
Nie mówić po angielsku.
Do you speak English?
Tego nie umiem.
<laughs> Akurat tego nie potrafisz. Dzieciaki, które są adoptowane, które przychodzą do nowego domu, no przychodzą ze swoimi pewnymi historiami, bo, bo już mają pewną historię. Jakie to były historie w waszym przypadku i czy jakkolwiek to, to wpływa albo wpłynęło na waszą rodzinę?
U nas to są takie chyba cztery historie, można nawet powiedzieć, nie? Bo Lenka i Maja pochodzą z jednego domu biologicznego, ale Maja jest rok starsza od Leny, więc Lenka, gdy się urodziła, już miała wsparcie w Mai. Miała taką osobę, na której mogła polegać, nie? A Maja po prostu była zostawiona taka sama sobie. No, bo jeśli chodzi o Jasia i Marysię, no to to są maluszki bezpośrednio ze szpitala, można powiedzieć, nie? Czyli mamy pozostawiły ich w szpitalu.
To są te twoje super klocki.
Tak.
O.
No i super, dobra.
Mamo, to jest mój śmigłowiec.
Brawo!
Ale śmigłowiec!
Piękny śmigłowiec!
Ratunku, ratunku.
Ratunku, ratunku!
Mój palec.
O nie! O nie! Budowanie tego zaufania, budowanie więzi, że musieliśmy ich nauczyć, że mogą polegać na osobie dorosłej, bo jednak ta osoba dorosła ich po prostu rozczarowała wcześniej, nie? Więc to chyba jest takie najważniejsze, kluczowe i najtrudniejsze też, nie? Problem z jedzeniem, gdzieś chowanie e, tego jedzonka na zapas, e, nawet w łóżku, w plecaczkach, bo bały się, że nie będą mogły e, zjeść takiej ilości na przykład, którą potrzebują, nie? Czy po prostu nie będzie ani śniadania, ani obiadu, ani kolacji.
Bo takie było ich doświadczenie.
Takie było ich doświadczenie wcześniej, nie? Zaspokajanie takich podstawowych potrzeb, nie? To było takie zaburzone u nich bardzo.
Ja lubię ekipę.
Jesteśmy ekipą.
Jaką, jaką są ekipą?
A, ja jestem ekipą.
<laughs> Ty jesteś z ekipą?
Mhm.
Mhm.
To nie jest proste stać się częścią nowej rodziny, prawda? Co trzeba dać e, tym dzieciakom? Jak dać im nadzieję, żeby one stały się po prostu częścią nowej rodziny?
Trzeba być szczerym, nie udawać. Nie udawać być rodzicem, ponieważ decydując się na adopcję, decydujemy się na całe życie. To nie jest na chwilę, na rok, na dwa czy na parę tygodni. Tylko jeżeli rzeczywiście otwieramy się do danej osoby, jesteśmy, to wiemy, że ta osoba będzie z nami na dobre i na złe. Więc jeżeli będziemy gdzieś tam udawali, ta dzieci jako najlepsi obserwatorzy, to po prostu wychwycą, nie? Wychwycą wszystko, że coś jest nie tak, że tata co innego mówi, co innego robi, podobnie z mamą, więc yy, chyba po prostu mnie okłamują, nie? I w tym momencie też się nie otworzą do, do człowieka i yy, nie będzie takiej tej więzi.
Ta szczerość buduje relacje.
Zdobędzie się, tak, buduje relacje, nie? Buduje relacje, gdzie w tym fundamentem jest miłość, więc można po prostu iść spokojnie iść dalej, nie? Miłość ze szczerością i szczerość z miłością.
Dziewczyny, czekajcie!
To jest żywioł. To, to jest żywioł.
Za szybkie. Maja, Lena! Ja nie mam hulajnogi, poczekajcie na mnie!
Żeby pamiętały jednak coś też dobrego z tego dzieciństwa, nie? A nie tylko te złe wspomnienia.
Właśnie przez te dobre wspomnienia, żeby wypychać tam te złe, bo na pewno gdzieś tam w podświadomości, gdzieś tam to wszystko, co doświadczyły, no to gdzieś to w głowie jest. Nie jesteśmy też tego świadomi, że to jest takie odkrywanie bardzo, które zajmuje czas.
Teraz ja biorę hulajnogę, dobra? O, o. Mogę? Chyba zostawię tobie to. Czy wy z nimi jakoś rozmawiacie, rozmawialiście o, o, o przeszłości?
I nie ukrywamy przyszłości. Jeżeli pojawiają się pytania, pojawiają się nieraz w różnych momentach, nieraz podczas zabawy, nieraz podczas spaceru, nieraz podczas gotowania czy sprzątania, pojawiają się te pytania takie, no to człowiek nie ukrywa, nie?
Tak.
Przyszłości. Mówi po prostu jak było.
I jak to można dzieciom wytłumaczyć?
Nie jest takie proste właśnie, nie?
<laughs> To nie jest takie proste, prawda?
<laughs>
To jest bardzo ważne, nie z brzuszka, lecz z serduszka. To.
Uwaga, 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 uwaga! Remis, remis! <laughs> Był remis, to był pierwszy.
Ja.
<laughs> Remis, chodźcie, idziemy do domu.
No miłością, czym jest rodzina.
Tak. Życiem to jest rodzina. I radościami, i troskami to jest rodzina.
Tak. Tak.
To jest takim tym, że możemy na siebie liczyć, no i że tworzymy dom.
Dom. No, to jest ważne słowo. Mhm.
Tak.
Zawsze podstawa to miłość, nie? Miłość, która wszystko zapoczątkowała i która dalej wszystko, można powiedzieć, prowadzi. Żeby Pan Bóg był zawsze na pierwszym miejscu, żeby była zawsze po prostu rozmowa, jeżeli cokolwiek się dzieje, czy jest dobrze, czy jest źle, po prostu żeby rozmawiać. Zawsze po prostu możemy na siebie liczyć.
Lalka idzie z nami, tak? Do kaplicy?
To nie lalka, to prawdziwe dziecko.
To, to Hania, tak, to Hania, chodź. <laughs> Chodź, idziemy się pomodlić. Macie jakieś swoje miejsca?
Cicho, to jest kościół.
To idę tam.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bez wiary to byśmy nie dali rady.
Byśmy nie byli w tym miejscu, w którym teraz jesteśmy, nie?
No, że to, że stworzyliśmy rodzinę, to, że jesteśmy, to, że mamy czworo dzieci, które potrzebują pomocy, z którymi cały czas, można powiedzieć, coś robimy.
Aha.
Jak pojawiają się po prostu trudności, żeby się nie zamywać, że człowiek się, no, już po prostu machnie ręką jedną i drugą i po prostu powie, że już nie, dalej po prostu nie dam rady, nie? Wiara pomaga po prostu ku temu, że można górę przynosić, więc trzeba zaciskać pasę i do przodu.
Troszkę się zmieniliście wszyscy.
No i jak ich nie kochać, nie?
<laughs> Jak ich nie kochać?
No, jak ich nie kochać? No, ale dziewczyny naprawdę, one były tak do siebie podobne na początku. Nawet jeśli chodzi o y, zachowania ich, to po prostu były identyczne, a teraz widać, że są dwie różne dziewczyny, nie? <laughs> Tak, dokładnie.
Nabierają swój charakter po prostu, prawda? Zobacz, kto to na zdjęciu jest.
Pamiętasz?
Tata, mama, ym, ja i Lena.
Mhm. Prawie taka sama.
No, to też jesteś ty.
No to też ty.
<laughs>
<laughs> Wszyscy niech zobaczą, wszyscy niech zobaczą.
Te wszystkie rodziny Lenki, Mai, Marysi i Jasia. Codziennie Panu Bogu dziękować za te mamy i tych ojców, ponieważ nie przekreślili.
Mhm.
Jakie tam były te koleje gdzieś tam ich życia, no to, to różnie to bywa. Natomiast my dziękujemy Bogu za nich, ponieważ dali im życie, a my możemy te życie dalej rozwijać.
Aha.
Bo wiele osób się zastanawia, yy, a czy dam radę?
Mhm.
Nie bać się tego, bo rzeczywiście, jeżeli serce bije i pragniesz tego dziecka, to adopcja jest cudownym rozwiązaniem, żeby dać szansę tym dzieciakom, żeby mogły też ocenić tą miłość, którą z pewnością każdy z nas ma w serduchu, nie?
Mhm. Mhm.
Yy, A wiele dzieci po prostu czeka na tego, żeby doświadczyć tej prawdziwej miłości w prawdziwym po prostu domu, bo różne są
Mhm.
To jest takie drugie życie, nie?
koleje. Tak, to jest takie drugie życie.
Uwaga! Trzy, cztery. Koniec zdjęć. Cięcie! Super, dzięki. <laughs> Fajnie się z wami nagrywało.
I hope you would be proud. I hope you would be proud if you could see me now. I hope you would be proud. I hope you would be proud if you could see me.